Z siódemką pojedzie Łukasz Jankowski. Gospodarze to z dziewiątką Tomasz Golob, z dziesiątką Przemysław Tajchert, z jedenastką Mark Loram, dwunastkę ma Robert Umiński, trzynastkę Piotr Protasiewicz, czternastkę Łukasz Stanisławski. Rezerwowym w zespole bydgoskim jest Michał Robacki. Posłuchajmy, co do powiedzenia przed tym spotkaniem mieli trenerzy obu zespołów Jan Krzystyniak i Andrzej Koselski.
Przyjechaliśmy w maksymalnym składzie, jaki był możliwy do, do ustawienia. No liczymy na walkę, czy zwycięstwo, no różne cuda się zdarzają.
Po prostu Lions na naszym torze no, prezentował bardzo mierną formę. Na wyjazdach lepiej nawet jeździł jak e, u siebie. A tak to zgodnie z morzekładłem, tak krawiec kraje, jak mu baterii staje.
W biegu pierwszym zobaczymy Jacka Rempałę, finalistę indywidualnych mistrzostw Polski w kasku żółtym, tuż obok niego Tomasz Golob w kasku czerwonym, dalej w kasku białym Krzysztof Pecyna, w kasku niebieskim Przemysław Tajchert. Krzysztof Pecyna, wychowanek pilskiej Polonii, w której występował w latach dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem, dwa lata temu, rok temu w Wybrzeżu Gdańsk, obecnie w Unii Leszno. Został na starcie Przemysław Tajchert, teraz będzie musiał atakować po wewnętrznej. No i niespodzianka, także na odległej pozycji Tomasz Golob, nie zostawili dla niego zbyt dużo miejsca leszczynianie. Na prowadzeniu Krzysztof Pecyna, po zewnętrznej jechał Jacek Rempała. Trochę za szeroko wykorzystał to Tomasz Golob, jest już na drugiej pozycji, a Przemysław Tajchert walczy o trzecią lokatę z Jackiem Rempałą. Prowadzi Krzysztof Pecyna. Teraz atak Tomasza Goloba po wewnętrznej. No i lider bydgoskiego zespołu jest już na prowadzeniu. Jedno okrążenie zabrało Tomaszowi Golobowi przedostanie się na drugą pozycję, kolejne na prowadzenie. Teraz właśnie bydgoszczanin prowadzi, zwiększa swoją przewagę nad leszczynianami, a Przemysław Tajchert cały czas na czwartej pozycji próbuje zdobyć jeden punkt w pierwszym wyścigu, ale wydaje się, że będzie bardzo trudno. Teraz ostatnia szansa dla bydgoszczanina. Tomasz Golob bowiem zdobywa trzy punkty, ale Przemysław Tajchert na ostatniej zewnętrznej krawędzi toru. Baliński, Dryml, Loram, Umiński, wyścig drugi. Bardzo dobry start Leszczynian. Mark Loram po wewnętrznej atakuje Damiana Balińskiego, ale to właśnie Leszczynianin na prowadzeniu. No i proszę Państwa, także drugi wyścig potwierdza, że goście przyjechali tutaj walczyć. Nie ulękli się zespołu Bractwa Polonii Bydgoszcz. Robert Umiński na razie na trzeciej pozycji, a zatem wyścig przedstawia się jak na, do tej pory remisowo, ale znamy wszyscy determinację i ambicje indywidualnego mistrza świata na żużlu Marka Lorama, który zawsze walczy do końca. To pierwszy występ przed bydgoską publicznością Marka Lorama w klubie Bractwo Polonia Piła. Właśnie w tym momencie przedostał się na prowadzenie. On prowadzi Ale z kolei drugi z Bydgoszczan, Robert Umiński, spadł na czwartą pozycję i tym samym nadal remis. Mark Loram na prowadzeniu, Damian Baliński na drugiej pozycji, na trzeciej Aleš Dryml, na czwartej Robert Umiński, a zatem także wyścig drugi kończy się Adams, Stanisławski i Kasprzak, wyścig trzeci. Taśma w górze, niemal w tym samym momencie wystartowali, ale Lee Adams najszybciej. On prowadzi i ponownie, proszę Państwa, sytuacja jak w drugim i w pierwszym wyścigu. Leszczynianie bardzo dobre mają starty. To właśnie gospodarze muszą ścigać na dystansie swoich rywali. Teraz Lee Adams prowadzi, Piotr Protasiewicz jest drugi, Krzysztof Kasprzak na trzeciej pozycji, Łukasz Stanisławski na czwartej. No i proszę Państwa, zanosi się na to, że ten wyścig trzeci nie będzie remisowy, jeśli Piotr Protasiewicz nie dogoni, a potem nie prześcignie swego rywala, drużynowego mistrza świata Lee Adamsa, no to po raz pierwszy goście wygrają w tym meczu. Adams zyskuje przewagę z każdym okrążeniem. Najprawdopodobniej Piotr Protasiewicz przywiezie tylko dwa punkty. Jeden punkt dowiezie do mety Krzysztof Kasprzak, a bez punktu Łukasz Stanisławski. No i proszę Państwa, cztery do dwóch dla gości w kasku czerwonym i Michał Robacki zastępujący Roberta Umińskiego w kasku niebieskim. Oj, bardzo niebezpiecznie, blisko siebie Jacek Rempała i Mark Loram. Michał Robacki, który, o którym się mówi, że jest jeźdźcem własnego toru, znakomicie na prowadzeniu. Młody zawodnik Bractwa Polonii Bydgoszcz Mark Loram po początkowych kłopotach z Jackiem Rempałą tuż po starcie już na drugiej pozycji, dalej dwaj Leszczynianie. Właśnie Rempała na trzeciej pozycji, Pecyna na czwartej. No i wygląda na to, że gospodarze wygrają podwójnie. Mark Loram z pewnością będzie pilnował, aby Michałowi Robackiemu nic, nikt nie zagrażał, nic się nie przytrafiło. Zresztą chyba nie ma takiej nawet potrzeby, bo Michał Robacki jedzie bardzo poprawnie, chociaż teraz się nieco pogubił, ale bardzo blisko siebie i Loram, i Robacki. No i proszę Państwa, chyba, chyba zerwany łańcuch z tej pięknej pozycji skończy.
Troszeczkę za słaby motocykl, dosyć ciężko mi się jechało, no wpadłem w dziurę, skontrowało mnie i spadł mi łańcuch.
W biegu piątym ponownie zobaczymy Michała Robackiego, tym razem zastąpił Łukasza Stanisławskiego, a my oglądamy wyścig piąty.
Ponownie bardzo dobry start Michała Robackiego, ale lepiej od niego i Piotr Protasiewicz, który teraz bardzo szeroko zajechał, stracił wywalczoną pozycję. Prowadzi Aleš Dryml. Gospodarze muszą teraz gonić swojego rywala. Aleš Dryml na prowadzeniu. Michał Robacki i Piotr Protasiewicz. Miejmy nadzieję, że nie będą sobie wzajemnie przeszkadzać w walce o lepszą lokatę. Na czwartym miejscu Damian Baliński, który w pierwszym swoim starcie zdobył dwa punkty. No a teraz jest chyba także nie bez szans na zajęcie lepszej pozycji aniżeli czwarta, bo widać, że gospodarze nie mogą jakoś znaleźć rytmu jazdy. Piotr Protasiewicz dużo już stracił do prowadzącego Drymla. Michał Robacki jedzie już nieco spokojniej, blisko wewnętrznej krawędzi toru i wygląda na to, że chcą bydgoszczanie dowieść remis. Tak się chyba stanie. Nie jest w stanie Baliński przedostać się na trzecią. Tomasz Gollob wydaje się na ulubionej pozycji. Znakomity start bydgoszczanina. Zawęża do krawężnika, ale jednak problemy miał Tomasz Gollob z wywalczeniem lepszej pozycji. Na razie na czwartym miejscu Tomasz Gollob, na trzecim Przemysław Tajchert. No i proszę Państwa, nie chciał. Oj, przewrócił się Przemysław Tajchert. Spoglądam w kierunku sędziego. Nie przerywa wyścigu. W tym momencie zdecydował się przerwać wyścig.
Nie ma wywiadu z sędzią w czasie zawodu. Dziękuję panom.
A po zawodach możemy pana zapytać?
Też nie.
Ale po zawodach pan jest osobą publiczną.
Ale nie mam prawa z państwem rozmawiać. Dziękuję bardzo.
Wydaje mi się to śmieszne troszeczkę, bo y, po uderzeniu podniosło mnie, uderzyłem y, się w głowę i po prostu wstając y, dwa kroki zrobiłem i ciemno mi się w oczach zrobiło. I przykucnąłem, nie? Sędzia to odebrał, jak, jakbym grał w film, nie? Ale wcale tak nie było.
Pierwsze porę Lee Adams. No i ciekawy jestem, czy dwaj leszczynianie zamkną w pierwszym wirażu Tomasza Golloba, czy ten wystrzeli szybciej spod taśmy. No, chciał przedłużyć prostą Krzysztof Kasprzak. Tomasz Gollob na drugim miejscu prowadzi Lee Adams. No i znając Tomasza Golloba, spodziewać się możemy ataków przez cztery okrążenia. Bydgoszczanin nie zwykł oddawać punktów na własnym torze, ale Lee Adams ucieka bardzo szybko.
Lee Adams, Tomasz Gollob i Krzysztof Kasprzak. Taka jest kolejność w wyścigu szóstym. Odjeżdża, coraz dalej odjeżdża Adams Gollobowi. No i wydaje się, że ten wyścig szósty zakończy się zwycięstwem pary leszczyńskiej cztery do dwóch. Tym samym już do czterech punktów wzrośnie przewaga gości. Motocykl Tomasza Golloba wolniejszy niż zwykle. Lee Adams przywozi trzy punkty, dwa punkty zapisujemy Tomaszowi Gollobowi, Robacki, Jacek Rempała i Piotr Protasiewicz. Bardzo dobrze Piotr Protasiewicz. Ciasno przez moment było. Jacek Rempała spadł na czwartą pozycję, ale Piotr Protasiewicz w swoim stylu bardzo szybko przedostał się na prowadzenie. Na drugim miejscu jest Krzysztof Pecyna. Michał Robacki nieco gorzej. Na trzecim miejscu, bardzo daleko z tyłu, Jacek Rempała. Dziś chyba Jacek Rempała nie czuje się najlepiej na bydgoskim torze. W pierwszym starcie zdobył jeden punkt, teraz raczej, raczej punktu nie zdobędzie, o ile w ogóle ten wyścig siódmy ukończy. Piotr Protasiewicz rozpoczyna ostatnie okrążenie, za nim Krzysztof Pecyna i Michał Robacki. No i wydaje się, że bydgoszczanom uda się zmniejszyć prowadzenie gości do dwóch punktów. Piotr Protasiewicz przywozi zwycięstwo, trzy punkty, dwa punkty zapisujemy Krzysztofowi Pecynie, jeden punkt dla Michała Robackiego, a zatem Aleš Dryml w kasku białym, Łukasz Jankowski w żółtym i Piotr, wykluczonego do końca zawodów, jest natomiast Piotr Protasiewicz, który prowadzi, jedzie bardzo szybko, oddalając się rywalom z każdym okrążeniem. Dryml na drugiej pozycji, na trzeciej Łukasz Jankowski, który najprawdopodobniej zdobędzie pierwszy punkt w dzisiejszym meczu. Wydaje się, że Piotr Protasiewicz jest poza zasięgiem Alesza Drymla. Tak więc po tej jeździe gęsiego nadal sześcioma punktami prowadzić będą goście. Nie wygląda na to, aby miało się tutaj coś zmienić. Piotr Protasiewicz przywiezie kolejne trzy punkty. Będzie to drugie zwycięstwo biegowe bydgoszczanina. Dwa punkty dla Alesza Drymla, jeden punkt Kasprzak w kasku białym, Damian Baliński w żółtym, Michał Robacki zastępujący Łukasza Stanisławskiego w kasku niebieskim i Mark Loram w kasku czerwonym. trzydzieści trzy do dwudziestu siedmiu prowadzą goście.
Bardzo dobrze Mark Loram, bardzo dobrze również Michał Robacki. Oj, zabrakło miejsca dla Damiana Balińskiego, upadł na tor i za moment przekonamy się, jaka jest decyzja sędziego. Najpierw jednak zobaczmy, jak doszło do tego upadku, posługując się innym ujęciem kamery. Sędzia zdecydował o powtórce w czteroosobowym składzie. W powtórce zobaczymy jednak tylko trzech zawodników. Sędzia Marek Wojaczyk wykluczył Krzysztofa Kasprzaka za podgrzewanie opony. Damian Baliński, kask żółty, Michał Robacki, kask niebieski, Mark Loram, kask czerwony. Został na starcie Damian Baliński, z przodu Michał Robacki. Teraz problemy z motocyklem ma Mark Loram. Nie doszło na szczęście do żadnej kolizji, chociaż problemy miał z utrzymaniem się na motocyklu także Damian Baliński. Teraz atakuje po wewnętrznej Marka Lorama. Marek, Michał Robacki, przepraszam, na prowadzeniu. Mark Loram drugi, ale bardzo blisko w kontakcie z indywidualnym mistrzem świata jedzie Damian Baliński. Wydaje się, że nie wszystkie karty rozdane jeszcze w tym wyścigu. Robacki i Loram prowadzą na pięć do jednego. Teraz chyba trochę odpadł od tej prowadzącej dwójki Baliński. Jeszcze jedno pełne okrążenie. Gdyby zakończył się ten wyścig podwójnym zwycięstwem gospodarzy, przewaga gości zmalałaby do dwóch punktów. Tak będzie w istocie. Pierwszy na linię mety wjeżdża Michał Robacki. Zapytał o pozwolenie Marka Lorama. <laughs> Mówię, zapytał, spojrzał w jego stronę. Marek, Mark Loram zajął drugie miejsce, przywiózł dwa punkty, a jeden punkt zdobył Damian Baliński. W wyścigu dwunastym parę gości stanowią Krzysztof Pecyna w kasku białym i Lee Adams w żółtym, a gospodarze to Robert Umiński w kasku niebieskim i Tomasz Gollob w czerwonym. Bardzo blisko siebie Tomasz Gollob na trzecim polu startowym i Lee Adams na czwartym. Adams do tej pory nie przegrał ani jednego wyścigu. I ponownie wydaje się, że lepiej Lee Adams aniżeli Tomasz Gollob. Goście na prowadzeniu. Bardzo ciekawy przebieg mają te dzisiejsze zawody. Najpierw goście awizowali przyjazd do Bydgoszczy w krajowym składzie, potem na miejscu okazało się, że jest aż dwóch zawodników zagranicznych. No a w przebiegu spotkania widzimy, że goście przyjechali tutaj nie po to, aby oddawać punkty, ale aby walczyć. Lee Adams po raz kolejny, po raz czwarty już prowadzi w wyścigu i najprawdopodobniej po raz czwarty przywiezie trzy punkty. Ciekawostką jest fakt, że Tomasz Gollob jest w tej chwili na trzecim miejscu.
Przed nim dwaj leszczynianie, Lee Adams, o którym mówiłem wcześniej, i Krzysztof Pecyna. Na czwartym miejscu Robert Umiński. A zatem, proszę Państwa, podwójne zwycięstwo Leszczynian. Czyżby? Lee Adams trzy punkty, dwa punkty dla Pecyny, jeden punkt dla Goloba. Tak więc pole czwarte zostaje puste, to pole po Przemysławie Tajchercie. Bardzo dobrze wystartował Jacek Rempała, po zewnętrznej atakuje Michał Robacki, no i wszystko w jego zdolnościach, w sile jego motocykla, w umiejętnościach mechaników. Czy ten motocykl jest dobrze przygotowany, aby nie zdefektował i Robacki mógł przywieźć e, trzy punkty na wagę remisu e, w tym wyścigu. Michał Robacki tuż za nim, Jacek Rempała na trzecim miejscu, Damian Baliński. Jak do tej pory e, udaje się bydgoszczaninowi utrzymywać remis. Ten remis daje szansę na korzystny wynik w całym spotkaniu w wyścigu czternastym i piętnastym. Nadal sześcioma punktami prowadzić będą goście, ale będzie to wynik do odrobienia. Michał Robacki na prowadzeniu, Jacek Rempała na drugiej pozycji, na trzeciej Damian Baliński. Tak, proszę Państwa, remis w wyścigu trzynastym za sprawą zwycięstwa Michała Siewicz. Gollob muszą wygrać podwójnie z Drymlem i Adamsem. Dobrze wystartował Robacki, zepchnięty nieco Mark Loram. Po wewnętrznej zaatakował Robackiego Krzysztof Pecyna. Zamknięty Michał Robacki. No i wydaje się, że już chyba kwestia tego, kto będzie zwycięzcą w dzisiejszym spotkaniu, jest zamknięta, czy jeszcze nie. Jeszcze trzy okrążenia. Loram z przodu, na drugim miejscu Pecyna, na trzecim Kasprzak, na czwartym Robacki. Po y, wspaniałym starcie tego zawodnika Robacki na czwartej pozycji, a zatem, proszę Państwa, ten remis spowoduje, że Leszczynianie tego spotkania przegrać nie będą już mogli. Loram robi co może. Najprawdopodobniej przywiezie zwycięstwo w wyścigu czternastym, ale to będzie za mało, aby wygrać całe spotkanie. Mark Loram pierwszy, trzy punkty, dwa punkty zapisujemy Krzysztofowi Pecynie, jeden punkt dla Krzysztofa Kasprzaka bez punktu, Michał Robacki trzy do trzech, czterdzieści pięć do trzydziestu dziewięciu. Prowadzą przed ostatnim wyścigiem Leszczynianie. Tak więc wyścig ostatni, nie ma już Tomasz Gollob w niebieskim.
I ponownie znakomity start Lee Adamsa. I ponownie, proszę Państwa, goście na prowadzeniu. Teraz Tomasz Gollob przesuwa się bardzo szybko do przodu. No myślę, że potraktuje ten ostatni bieg prestiżowo. Bydgoszczanin wygrał dzisiaj tylko dwa wyścigi. Raz był drugi, raz trzeci. Teraz ma problemy z Aleszem Drymlem, który jedzie na trzeciej pozycji, na czwartej tuż za Czechem Piotr Protasiewicz. Wygląda na to, że także bieg ostatni wygrają goście. Tomasz Gollob na drugim miejscu, ale Piotr Protasiewicz po prawej ręce Alesza Drymla atakuje cały czas. No i chyba jednak wyprzedzi Czecha. To stało się właśnie teraz na początku ostatniego okrążenia. Tak więc chyba piętnasty wyścig zakończy się remisem. Pierwszy wjeżdża na linię mety Lee Adams, niepokonany żużlowiec w dzisiejszym spotkaniu. Drugi jest Tomasz Gollob, trzeci Piotr Protasiewicz, a czwarty Alesz Dryml.
Jechałem na, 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 na nie tak przygotowanym sprzęcie, bo byłem przygotowany na trochę inny tor. Ale to nie jest, to nie jest jakaś, powiedzmy, moja wymówka czy z, zgonienie winy na kogoś innego, po prostu nie dość dobrze dobrałem.